W środę piłkarze K P zagrali na wyjeździe mecz w ramach Pucharu Polski z Błękitnymi Jerzmanowo. Dolnobrzescy piłkarze odnotowali kolejne zwycięstwo w dobrym stylu. Pokonali przeciwników cztery do zera. Trener zdecydował się na wprowadzenie kilku zmian w zespole.
My troszeczkę zmieniliśmy skład, gdzie chciałem, żeby pograli zawodnicy, którzy mieli mniej okazji grać w lidze, również po kontuzjach, po chorobach, gdzie praca im nie zawsze pozwala systematycznie yy, trenować. Myślę, że zaprezentowali się godnie i dzisiejsze zwycięstwo to potwierdziło.
W meczu zagrali też juniorzy, dla których była to szansa pokazania się w drużynie seniorów.
Chcemy ogrywać tą naszą młodzież, choć widać, że bardzo ambitnie do tego, wszystko, do tego wszystkiego podchodzi, no troszeczkę jeszcze potrzebuje czasu, co dzisiaj było w spotkaniu widoczne.
Trzy bramki strzelił Alan Reszka, który powiedział, że mecz był trudny.
Trudne spotkanie, rywal bardzo toporny, że tak powiem, w obronie. Bardzo ciężko się grało. Trzy bramki cieszą.
Bramkę dla K P w tym spotkaniu strzelił również Adam Andrusiak. Już w sobotę kolejny mecz ligowy. K P zagra na wyjeździe ze Szczawnem Zdrój o godzinie siedemnastej.